Dobrze, zajrzymy tutaj do tej BM-ki do środka. Co mogę powiedzieć na start? Ma kilka pęknięć tutaj na górze. Tutaj pod spodem niczego się nie doszukałem. ALSI 10 MNMG. Tak, to jest nazwa tego stopu. Magnes zwiększa wytrzymałość na pęknięcia. Ja tu sobie dobrałem już odpowiedni drut. To jest aluminium z domieszką magnezu. O, co zaświeciło się, to znaczy, że jest połączone. No dobra. No, elektroda już przegrzana, więc ma bicie. Ma już bicie trochę, ale to nie ma żadnego znaczenia. I tak, tutaj mamy złącznik. To jest taki tulejka zaciskowa, którą jak wkręcimy w ten uchwyt, można by od drugiej strony zajrzeć. W sumie nie planowałem, ale takie krótkie szkolenie Stiga, na czym to polega. Będzie fajnie. Więc taki jest schemat. Raz. Dokręcamy. Wyciągamy sobie elektrody tyle, ile chcemy. Zwykle to jest tam powiedzmy centymetr, nie dłużej. Zależy od szerokości tej dyszy. Ona jest nieźle ukopcona, bo dosyć często się bawię. I tutaj ta tulejka zaciskowa ma się zacisnąć. I wtedy nam drut już nie wychodzi, a do tego służy te pokrętełko. Jeszcze wam pokażę za chwilę mały asortyment, jaki tutaj mam. Załóżmy tyle, dokręcam i już jest sztywno. <clears throat> Mamy zrobione to. Tutaj w takim zestawiku mam, tak jak widać jeszcze niewypakowane, ale tutaj są różne końcówki, długie, przedłużane, wąskie, tutaj są zwykłe. To jest zamiast tego perlatora tak jest zwykły, tak? To jest ten, powiedzmy, no, najmniej wydajny, najrzadziej używany w TIG-u. Ja używam tych z perlatorem. Akurat tą, co pokazałem przed chwilą, to jest w ogóle jumbo, czyli ma większą średnicę i do tego potrzebujemy większych porcelanek, tak? Więc wtedy musimy ustawić większe zużycie gazu, więc zwykle wtedy do większych amperażów. Im większy amperaż, tym używamy szerszych zestawów, tak? Czyli potrzebujemy grubszej elektrody. Te elektrody też gdzieś mam. Tylko już takie małe mi zostały. O, jest jedna gruba. Tu mam cienkie, widać te zielone, złote, czerwone.
Niebieskie, czasami można trafić na bubel, który po prostu, chyba jedna z nich w ogóle jakoś łuk w połowie gdzieś tam strzela na boki. To jest najgrubsza, bodajże 2,6, 3,2, nie pamiętam, musiałbym wziąć suwmiarkę, zmierzyć. Natomiast to już jest do takich bardzo dużych amperażów i wtedy ustawiamy właśnie sobie, bierzemy największy zestaw, jaki mamy. Teraz spawik testowy i tak, pokażę Wam jedną rzecz. Tutaj ustawiamy sobie właśnie tą częstotliwość. Mieliśmy wcześniej 20, pamiętacie ten dźwięk? Teraz ustawiłem na 200, będzie bardzo wysoki dźwięk, bo bardzo często będzie się zmieniać <clears throat> ta balans prądu i to powoduje to, że płycej się wtapiamy, czyli jeżeli ustawimy tutaj 250, to wtopimy się najpłycej. Zresztą zobaczycie. Gaz poszedł, nagrzewamy. I mamy tutaj taką spoinę, zawsze sobie ustawiamy wylot gazu, zaraz pokażę ją, no. Nic nadzwyczajnego. Przetop na drugą stronę widać. I zawsze przy spawaniu aluminium warto jest ustawić sobie wylot gazu co najmniej 5-6 sekund. Widać? Tutaj jest parametr w sekundach. Wtedy ta elektroda zdąży się wychłodzić, bo jeżeli się nie zdąży wychłodzić, i to samo na start, tak? Zanim zacznie spawać, zanim poda amperaż, ma podać gaz i tutaj 5 sekund sobie ustawiłem wcześniej, tak? Czyli już wszystko jest osłonione, na ten materiał już tam powiedzmy spadła taka mgiełka argonu, nie pozwala dostać się zanieczyszczeniom z zewnątrz i możemy nagrzewać wolframową elektrodę, która się po prostu nie stopi. To to samo co w żarówkach, jak nam pękała ta stara żarówka, taka typowo wolframowa, pękało szkło, uciekał gaz, w moment przepalał się żarnik. Tutaj się dzieje dokładnie to samo, więc trzeba dobrze osłaniać spoinę. No i to bardzo szybko wolfram oddaje temperaturę, w sekundę wcześniej miał tam z 1000 stopni, może 1200, teraz już ma temperaturę otoczenia. Bardzo dokładnie z tych pęknięć, a potem jeszcze zrobić faskę. Dobra, zamontujemy sobie frezik. Musimy zrobić delikatne nacięcie w miejscu pęknięcia, żeby je poszerzyć, żeby się dobrze wtopić, bo inaczej pęknie ponownie.
Jeszcze z drugiej strony, tylko czy tu dojdę? Jeszcze nie mam wyjścia. To nie są elementy konstrukcyjne. Tutaj nic na niczym się nie trzyma, tak naprawdę to już jest element zewnętrzny. Wymieniałem taki kielich na podobne uszkodzenie, z tym, że tutaj na takim żeberku trzymało się jedno z uch wahacza. Było WSO i wtedy ta naprawa takiego kielicha, co słuchajcie, to było 100 tysięcy złotych, tak? Plus tam wiadomo, 100 tysięcy ze wszystkim, z zawieszeniem, z malowaniem przedniego zderzaka, błotniki, wymiana, tutaj tam. To jest inny świat. Natomiast ja jestem w stanie to spokojnie pospawać. I zobaczcie, tutaj sobie ustawiam. Jest prosta zależność. No ogólnie chciałbym mieć jak najbardziej wysuniętą tą tulejkę. Natomiast im dalej ją wystawię, tym gorzej wygląda spoina. Mam tutaj na myśli wysunięcie elektrody. Bo tam mam dosyć wąską przestrzeń i tutaj poruszanie się z tym wszystkim jest ciasno. Natomiast jeżeli wyciągnąłem sobie już więcej niż, załóżmy tutaj jest, nie wiem, z 7-8, może z 10 mm. Jak wyciągnąłem sobie 15, to działo się już tak. Mogłem sobie zwiększać gazu i tak sobie zwiększyłem na rotametrze, bo tutaj mam ustawione, czekajcie, wezmę pod buta tylko. Tu jest ustawione na rotametrze, było dycha, dowaliłem 15, nic nie zmieniło. Widzicie, tutaj kuleczka, prawda? Ale wystawiłem długo, dużo gazu trzeba. Siemanko. No i cóż, widzimy syf. Widzimy syf, coś tu wpadło, coś jest za daleko, tak na samochodzie nie złożę. Jest tak, teraz jeszcze raz szlifowanie elektrody, oczyszczenie wszystkiego. Być może za dużo tego gazu jest, bo to jest też taki motyw, że jak ustawię sobie za dużo, to też nie jest dobrze. Dyszka. Dyszka 8, gdzieś tak, to są litry na minutę. Taka jednostka, widać zresztą. W temperaturze 20 stopni. Ach, mniejsza <laughs> większość. No tak czy inaczej jeszcze raz to liznę sobie, żeby zrobić ostry krawędź, żeby ładnie łuk przeskakiwał w to miejsce, gdzie ja chcę. No widać. Wystarczy. Wystarczy. Szczelnie skręcamy. Tu już się obkopciło, bo wcześniej typowy błąd, w ogóle gazu nie odkręciłem. Wtedy musiałem po prostu odciąć tą elektrodę, co przepaliłem, bo ona się zwęgla. To już nie jest to samo. To już nie jest to samo. Dobra, masa. I jeszcze raz.
No już jest lepiej, już jest czyściej, natomiast bez drutu. Teraz wracając do tematów, to co wykonałem. Pozamykałem drzwi, żeby nie było żadnego dziwnego obiegu zawirowania powietrza. <clears throat> Zmniejszyłem sobie na rotametrze tam na te 10. Oczyściłem elektrodę i włożyłem jeszcze tutaj sobie dodatkową siateczkę, która zapobiegnie mi powiedzmy czemuś takiemu, co miało miejsce przed chwilą, że tam coś tam było za mało gazu i obkopciła mi się ta siatka w środku. I wtedy to już nie jest to samo, wtedy już ten spaw jest, zobaczcie, brudny. Więc teraz sprawdźmy, czy jeszcze jakbym złapał to ten drut w końcu. No i widzimy czyściutko, idealnie, perfekcyjnie gorące, znaczy ciężkie. I z tym możemy już iść na samochód. Tak? Wystawione dosyć dużo. Tyle mi wystarczy, dokręcone. Masę sobie przerzucam na samochód. Założyłem już zwory. Tam, żeby w razie w jakiś przeskok iskry, łuki, coś tam, coś tam, żeby nie zrobiło krzywdy dla komputera. I w bardzo niewygodnym miejscu podejrzewam, że i tak zdejmę kamerę, bo tu jak się wcisnę, włożę i założę maskę, to będziecie oglądać moje buty. Także to nie ma sensu. Zresztą zobaczycie efekt końcowy. No dobrze, myślę, że udało się całkiem, całkiem fajnie uratować ten kielich. Teraz to jeszcze ładnie zbatować, rozebrać kilka tutaj rzeczy dookoła. Filtr powietrza, tu ten bulbulator i <laughs> no i pomalować. I od razu pomalujemy też te dwa elementy. Są zdjęty, błotniczek też, kielich jest przygotowywany. No i zgodnie z tym, o czym wam mówiłem wcześniej, pokażę kawałeczek Mustanga, którego Czarek tu już rzeźbi. Oczywiście tylko kawałek, bo nie jest zrobiony jeszcze tapicerka i tak dalej, ale myślę, że mogę wam pokazać. Zobaczcie szczeliny. Zobaczcie szczeliny. <laughs> Kurczę, myślę, że jest super, mega. Ja tego samochodu nie widziałem, już zapomniałem o tym samochodzie. Kolor petarda. Natomiast no, mega dużo szpargałów zostało jeszcze tutaj. Listwy, chromiki, klamki, cuda na kiju. Tutaj jeszcze Rafał pokupywał jakieś tam różne zestawy młodego technika, mustangoznawcy, nie wiem co jeszcze. I to trzeba wszystko popakować, także niedługo zobaczymy efekt końcowy. Sam jestem ciekawy. Samochód oczywiście odpala, jeździ, no zobaczcie płaszczyzny. Te linie płaszczyzny.
Ale na razie niech jest bezpieczny. I my się zajmujemy tu BM-ką. O właśnie, Czaruś. <laughs> I Czarek męczy tego. Identyczny, to też jest 67?
Nie, 65.
A, ma inne te ma pod szybie inne.
Starszy, nie?
I tu rzeźbiłeś, co? I co, jutro z nim wjeżdżasz do kabiny? Na malowanie już.
Nie, jutro BMK pomalujemy.
A, okej.
Ale w tym tygodniu już do kabiny pójdzie, no.
Bo tam ma wszystkie elementy od niego, tak?
Tak. Tu, tam, na stojakach.
Dobrze, minął zaledwie jeden dzień. Czarek zdążył już polakierować zarówno zderzak, jak i błotniczek. Wyszedł naprawdę fajnie, jest strukturka, jest wszystko. Tu było wcześniej malowane odcięcie, natomiast Czarek pomalował całość, żeby nie było tam korozji, żeby to było zdrowe. Oczywiście kielich również został pomalowany, no ja w tym momencie już mogę go śmiało składać, bo pod nim były śruby. Zakładam, tutaj mam elementy. Rozumiecie, nic nadzwyczajnego, natomiast to, co jest najważniejsze, to czas trwania całego procesu od blacharki po lakierowanie. To jest niecałe 3 dni. I my mamy czas na to, dzięki temu, żeby ten zderzak nie był dzisiaj składany, tylko jeszcze sobie postał cały dzień, zanim go obrócimy i powkładam, bo tu wiecie, trzeba czasami uderzyć, puknąć, coś tam siły użyć i to wszystko, co jest odwrócone, może się gdzieś odnieść, porysować, po co sobie tutaj uszkadzać. Natomiast jeżeli, wiecie, terminy napinają, bo 2 tygodnie samochód czekał na polakierowanie bądź na jakąś rzecz, a potem klient chce odebrać, to zmusza czasami mnie czy innych tego typu ludzi do tego, żeby składali świeżo polakierowane elementy, co nie jest niczym przyjemnym.